Nice! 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 jeden zero dla Sugara! No i to się szanuje!
<laughs> Ale bomba! O kurde, ale musimy się tam wkurzyć Piotr Cukier, bo to już wygrywał i nagle bomba. <laughs> Dobra.
No nie, i nie trafiam tego te... No nie trafiam takiej pompy, no kurwa!
Ole kurde, ty, to było fajne, co? Ej, to mi się podobało. Dobra, leży.
Kod kazama pięć w sklepie Fortnite.
Idziesz jeden na jeden z Sugarem?
Mogę. A Sugar chętny?
To?
Mo- mogę, mogę jak najbardziej. Widzowie, czy Sugar jest chętny?
Kazik jeden na jeden? Dobra, daję, to z Kazama mogę zagrać. Miałem dzisiaj nie grać jeden na jeden, ale niech będzie.
Ej, dobra, a Sugar ma live'a i on chce zagrać, czy co?
No.
To, no to dobra, to, on, no to mogę zagrać.
Arbuz.
Nie mogę przepuścić takiej okazji, już czekałem na to, trenowałem do tego dnia trzy miesiące już swojego życia, że teraz jestem, Kaza, Kazama mnie wtedy jeszcze niszczył, nie? A teraz, a teraz trenowałem i liczę na to, że po prostu pokażę, na, czego się nauczyłem w tym czasie.
No ja mogę zagrać.
No chcę, mówi, że trenuje, trenował do tego całe życie.
<laughs> Dobra. Mogę zagrać, mogę zagrać.
Kazama.
No.
Jak przegrasz, to mi oddajesz własny ka- twój kanał na Twitchu, dobra?
Kazama, musisz go rozjebać, inaczej ci wstyd.
Jak ty to przegrasz, to serio kwituj życie.
Musisz go rozpierdolić. Nie, w- naprawdę, nie wiem, jak przegrasz, to...
Kto ma stres?
No on się stresuje.
Ja, ja...
Ema.
<laughs> O kurde. <laughs> Bo ja też się zacznę stresować.
Kazama! Motywacyjny.
Ja pierdolę, ja się boję. Ale ja mogę przegrać, Kazama jest dobry przecież. O D C nie obczaję, bo ja muszę sobie teraz poradzić ze stresem.
Pamiętaj, Adrianku, jak teraz przegrasz, to twoja kariera Fortnite'owa nie pójdzie w dobrą stronę, więc musisz wygrać. Jesteś, ty, jesteś, ty jesteś iglem, tak? Ty...
Ja pierdzielę, to będzie skillowy pojedynek na pewno. Ale kto wygra, to nie mam pojęcia.
Dawaj! No, no, no.
Cicho bądź! Cicho, cicho bądź, cicho bądź. Cicho bądź. Ty nic nie gadaj, ja się mutuję, ja się mutuję, ja się mutuję.
Dobra.
Spokojnie. On chce tu, widzę, wywrzeć presję, ale to nie ze mną. Ale kurde, Piotr Sugar naprawdę lepiej gra. Serio.
Ajajaj.
Nice! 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 jeden zero dla Sugara! No i to się szanuje!
Wiedziałem, wiedziałem!
Let's go! Kto obstawił na Kazamę?
Ej, Piotr Sugar się polepszył, wiedziałem, że tak będzie. On grinduje, serio, jest coraz lepszy.
Ojej.
Czuję się, jakbym grał jakiś turniej. Dobra, leży.
Ajajaj, sto trzydzieści! Nie, no tego się nie spodziewałem.
Które też się stresuje, nie wiem czym.
Let's go! Ja pierdzielę, obaj bez matsa. Co ja robię? Nie mam matsów.
Ajajaj.
No nie, tak to nie wygram, widzowie.
No sorry, ale... <laughs> Dobra.
Tak to nie wygram, no widzowie. Dostałem sto damage'a teraz przez ścianę.
Koniec tego.
Let's go! Ale dostał.
Kurde, no co jest ty? Ale ten Piotr Sugar się polepszył, przecież on jest o wiele szybszy teraz.
Ha, teraz to łatwo poszło.
Mam nadzieję, że jest. Dobra, leży.
Nie, no z tym debilem, ja takiego fighta przegrywam, no.
Widzę, że...
No i serio! No nie, i nie trafiam tego też.
Dobra, nie wiedział, że to jest moje.
No nie trafiam takiej pompy, no kurwa!
Do ilu gramy? Nie wiem, na razie do dziesięciu, może później coś jeszcze. Dobra, leży.
Dobra, no nie wiem, ale skurwany pojedynek na starcie.
On zawsze to samo robi.
No nie. Jak... Nie. Co to jest? trzydzieści pompa, no dobra, G G.
Jest, dobra. No to już wygrałem, ale zagrajmy tam jeszcze jedną rundę. Luzak.
Dobra, G G.
O, dobra.
Wiedziałem, że Kazama jest mocny, więc nic się tutaj nie zdziwiłem. Zmieniłeś na lepszego? No to, to dobrze, ale jeszcze nie na tyle dobry, żeby pokonać Kazamę, mistrza.
<laughs>
Nie, on mi będzie wbijał z tym harpunem.
Nie mogę. Dobra.
Nie mam szans.
Ja zaakceptuję, ok?
Ale hedziki.
No i to już zrobiłem głupotę, bo powinienem zamiast daszka postawić schody i mi wbiegł i już po prostu zginąłem. Tutaj swoje wygrane i widzicie, co się dzieje. Dobra, trzeba white'a znaleźć.
Nie! To nie ma sensu.
Dobra, wygrałem. Znowu ta sama mapa, ale bez burzy.
Kurde, no i co jest?
Dobra.
No co ja robię? Dobra, jest dead.
Nie! No nie, to...
No kurde, jestem, nie wiem, słaby gram, naprawdę.
Nie, to był najgłupszy pojedynek. Znowu się zbukowałem w jakimś daszku.
Orzesz!
Nie! Ale ja...
Dobra, leż.
Ja, pi... ja tak głupio przegrywam te fighty.
Wow! Kier robi.
No nie, no super. No i...
Wow.
Ho!
Dobra, nieważne. <laughs>
Straszył się Sugara. Sugar jest groźny, a nie Kazik. Dobra.
Nie, bo chciałem się tam przytrzymać jakby górnej ścianki, a tam nie było górnej ścianki.
No i dostaję takie... No nie!
Ale się znaleźliśmy na blisko z Sugarem. Kurde, po co ja tak wlatuję na chama? Wytłumaczcie mi, widzowie. Się chyba poczuwam już za bardzo.
Dobra, leży. Ej, fajne to było z oponami. Szkoda, że nie dałem mu większego damage'a i że tam zmisowałem edita.
Jeszcze raz, ostatni raz. Ostatni, nie wiem czy ostatni, ale jeszcze możemy jeszcze raz zagrać.
Były kursy na zakładzie?
On chce ostatni raz, to lecimy, no.
Moim zdaniem Kazama jest prosem. Jakbym ja miał ocenić, ja jestem semi-pro, ale Kazama jest prosem. A on jest najlepszym iglem jeszcze do tego, to już
Chłopy są. Nie, nie, nie! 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 Straszyłem się, widziałem na tyrolkę.
w ogóle.
Kaktus dał szansę Sugarowi. <laughs> Ale bomba! O kurde, ale musiał się tam wkurzyć Piotr Cukier, bo to już wygrywał i nagle bomba. <laughs>
Nie ma mamo, a on strzela heada za sto pięćdziesiąt. Ajajaj. Wydaje mi się taki, że defensywnie on dobrze gra właśnie.
Tak, Piotr Cukier tu wychyla. Kurde, już tam go chciałem sięgnąć. A kurde, niepotrzebnie, bo ja chciałem spama, miał tak mało pewnie. <laughs> A ja chciałem spama. Frager. Jeszcze nie ma. Dobra.
No co? Dobra.
Zaraz, Julka, nie mogę, gram jeden na jeden z Piotrem Cukrem. Kurde. Łomatko kochana. O teraz to. Ej, no nie wierzę w to. Jezus, kamery jesteś. Dobra, weź stary, niech wyślą i ja zaakceptuję ich.
Gdzie on jest?
Dobra, leż.
Nie! Właśnie wyciągałem, dobra, bez sensu.
Co? Nie wiem, on jest mistrzem po prostu.
Ole kurde, ty, to było fajne, co? Ej, to mi się podobało.
Ja nie wiem, on ma tak wytrenowane te piki, że ja nie potrafię go ten.
Zrobiłem, tak fajnie zedytowałem i nie wiem, jakoś tak...
No i patrzcie, nie wiem, to nie jest normalne.
Łomatko kochana! Piotr Sugar mnie niszczy! <laughs> Piotr Sugar, Piotr Cukier mi wybombił. Kurde no.
Hello there.
O kurde, Piotr Sugar, tego się nie spodziewałem.
<laughs> Dobra, tego się nie spodziewał. G G.
Pić mi się chce.
Dziennie trenujesz? Trenuję dziennie osiem godzin. Co? Nie, nie zdążył mi przejść przez tą ścianę. Głupie rzeczy robię, nie?
Uśmiechnięta buźka.
Kurde, mogłem go kilofować w sumie niby, ale...
No nie wiem, nie potrafię grać. Nie, dobra, to jest sto razy lepszy.
Ale wygrałem. Dobra, siedem trzy znowu.
Dobra, lepszy.
Wygrałem.
No trzy zero, lepszy, ale to sto procent było pewne.